Dominik jest ze mną dzisiaj.
Siemaneczko, z tej strony Marcin Jabłoński aka Adi.
I dzisiaj gram w farm
Gramy w Farminga 18, a i uprzedzam, ja też założę kanał swój, będą też vlogi, jak będę jeździł 60 od razu. Dominik ma gospodarkę też, ma u swojego taty i może będzie jakiś filmik z bruderów, nie?
bruderów, nie tylko z bruderów też. Może pokażę wam moje kotki, małe, małe takie, małe, duże.
A będziemy się u twojego taty w pracy bawić?
Nie wiem, jeśli ci mama pozwoli. A będziemy grać w farminga. Zacząłem ładować drzewo, ale nie załadowałem ani jednego. W 18 są plusy, że nie trzeba jak to. Że bele się same wrzucają, jak się podjedzie z belą pełną na widłach. I też są plusy, że zabije cię Marcin.